W odcinku dwudziestym sprawność. Jak ocenić sprawność układu zasilającego, na przykład przetwornicy D C D C obniżającej napięcie dwanaście woltów do pięciu woltów. Na wejściu przetwornicy możemy zmierzyć moc wejściową, natomiast na jej wyjściu moc wyjściową doprowadzoną do zasilanego układu. Mamy też moc strat wydzieloną najczęściej w postaci ciepła. Aby ocenić sprawność, dzielimy wartość mocy wyjściowej przez moc wejściową. Aby otrzymać wynik w procentach, mnożymy przez sto procent. Jak obliczyć sprawność przykładowej przetwornicy D C D C? Potrzebne będzie policzenie mocy. Moc to napięcie razy prąd. Napięcie i prąd ocenimy przy pomocy woltomierza i amperomierza włączonego na wejściu i wyjściu przetwornicy. Przetwornicę zasilimy z zasilacza regulowanego, natomiast na wyjściu podłączymy sztuczne obciążenie i będziemy mogli regulować prąd wyjściowy. Ważne, aby napięcie mierzyć bezpośrednio na zaciskach przetwornicy, tak aby przewody, na których będzie występował spadek napięcia, nie miały wpływu na ocenę sprawności przetwornicy. Przykład ładowarki samochodowej ze zintegrowanym przewodem. Oczywiście możemy zmierzyć, y, sprawność przetwornicy, która znajduje się wewnątrz obudowy, ale być może korzystniej będzie uwzględnić spadek napięcia, jaki występuje na przewodzie i podłączyć przy-, przyrządy pomiarowe do wtyczki, określając sprawność urządzenia w jego typowych warunkach pracy. Oceńmy sprawność stabilizatora liniowego siedemdziesiąt osiem zero pięć na wejściu dwanaście woltów i pół ampera, moc około sześć watów, na wyjściu pięć woltów i pół ampera, moc około dwa i pół wata, sprawność stabilizatora około czterdzieści dwa procent. Miniaturowa przetwornica D C D C, moc wejściowa około trzy i trzy dziesiąte wata, moc wyjściowa około dwa i osiem dziesiątych wata, sprawność około osiemdziesiąt cztery procent, moc strat około pół wata. Synchroniczna przetwornica D C D C i przybliżone wartości, zasilanie dwanaście woltów i moc wejściowa jeden i osiem dziesiątych wata, wyjściowa jeden i sześć dziesiątych, dziewięćdziesiąt procent sprawności. Przy zasileniu przetwornicy napięciem pięć woltów moc wejściowa to jeden i siedem dziesiątych wata, wyjściowa to około jeden i sześć i sprawność wzrosła do dziewięćdziesięciu pięciu procent przy obniżeniu napięcia zasilającego. Wyznaczyliśmy sprawność dla określonego punktu pracy przetwornicy. Często chcemy wykreślić charakterystykę sprawności w zależności od innego parametru. Często spotykaną charakterystyką jest zależność od mocy lub prądu wyjściowego dla określonego napięcia zasilającego. I tutaj mamy przykład dla dwunastu i dwudziestu czterech woltów. Ważne, aby przy takim pomiarze utrzymywać stałe napięcie wejściowe dla przetwornicy. Można albo regulować napięcie zasilacza, albo wykorzystać zasilacz z tak zwanym remote sensing, w którym podłączamy dodatkowe przewody napięciowe do zacisków przetwornicy i zasilacz utrzymuje napięcie ustalone na wejściu przetwornicy. Przykładowa charakterystyka dostarczona przez producenta dla przetwornicy opartej o M P piętnaście osiemdziesiąt cztery. Warto zauważyć, wykorzystana została skala logarytmiczna. Możemy obserwować tą charakterystykę od jednego miliampera do trzech amperów dla napięć dwanaście i dwadzieścia cztery wolty napięcia zasilającego. Jakie jeszcze charakterystyki możemy wykreślić dla układu zasilającego? Oczywiście takie, jakie są nam potrzebne, takie, jakie będą dla nas interesujące. Przykładem może być zależność sprawności od napięcia wejściowego przy stałym prądzie wyjściowym. Przykład: latarka, która rozładowuje źródło zasilania stałym prądem płynącym przez L E D. Co potrzebujemy do wyznaczania charakterystyk? Przyrządy pomiarowe, cztery przyrządy, yy, urządzenie zasilające, czyli zasilacz regulowany oraz sztuczne obciążenie. Zmieniamy ustawienia napięcia zasilającego, prądu wypływającego z przetwornicy i kolejne punkty nanosimy na wykres. Jak możemy sobie ułatwić taki proces wyznaczania charakterystyki? Możemy na przykład wykorzystać S M U, Source Measure Unit, które ma wbudowane urządzenia pomiarowe. Więcej o S M U w odcinku dziewiętnastym. Wykorzystamy S M U w postaci karty pomiarowej w modułowej platformie P X I National Instruments. Więcej o platformie modułowej w odcinku osiemnastym. Panel czterokanałowego S M U wykorzystujemy dwa kanały. Kanał zerowy jako zasilacz programowalny. Ustawiamy napięcie na wejściu przetwornicy i mierzymy prąd. Drugi kanał wykorzystujemy jako sztuczne obciążenie. Wymuszamy określony prąd i mierzymy napięcie na wyjściu układu zasilającego. Jeżeli S M U posiada interfejs, możemy łatwo zautomatyzować proces zmian parametrów i wyznaczania charakterystyki. Do wyjścia S M U podłączony stabilizator liniowy siedemdziesiąt osiem zero pięć. W LabVIEW dwa tysiące szesnaście prosta aplikacja, która pozwoli na ustalenie częstotliwości próbkowania oraz ilości punktów wykresu. Ustalimy zakres zmian wartości wejściowych oraz charakterystykę prądowo-napięciową i tak samo dla wyjścia.
Z tych danych łatwo uzyskamy zależność sprawności od mocy wyjściowej oraz sprawności od napięcia zasilającego. Jeżeli podczas testu nie będziemy chcieli zmieniać na przykład napięcia zasilającego, dla startu i stopu ustalimy tą samą wartość. Dane z automatycznego testu w LabVIEW łatwo wyeksportować do Excela i tutaj widać efekt próby, gdzie otrzymaliśmy zależność sprawności od mocy wyjściowej stabilizatora liniowego dla dwóch różnych napięć zasilających dwanaście i dwadzieścia cztery wolty. Po prostej zmianie parametrów testu otrzymujemy zależność sprawności od napięcia zasilającego stabilizator przy stałym prądzie obciążenia. Podłączamy przetwornicę D C D C do wyjścia S M U i uruchamiamy test w LabVIEW. Otrzymujemy zależność sprawności od mocy wyjściowej dla dwóch napięć zasilających dwanaście i dwadzieścia cztery wolty. Jak widać, uzyskujemy znacznie wyższą sprawność niż w przypadku zasilacza liniowego. Zmieniamy parametry testu i otrzymujemy zależność sprawności od napięcia zasilającego przetwornicę przy stałym obciążeniu wyjścia. Podłączamy przetwornicę synchroniczną D C D C, która powinna mieć nieco lepszą sprawność. Karta S M U posiada parametry dwadzieścia cztery wolty, sto pięćdziesiąt miliamperów i przy tych mocach różnica sprawności przetwornicy nie jest duża, ale widoczne jest zwiększenie sprawności. Zmieniamy parametry testu i otrzymujemy zależność sprawności od napięcia zasilającego przy stałym prądzie wyjściowym sto miliamperów. Przez przypadek udało się tutaj zarejestrować ciekawe zjawisko. Przy minimalnym napięciu zasilania przetwornica pracuje z niską sprawnością. Dopiero po osiągnięciu pewnego poziomu zasilania uzyskujemy maksymalną sprawność, która spada stopniowo wraz z zwiększającym się napięciem zasilającym. Warto przyjrzeć się miniaturowym modułom przetwornic D C D C. Przykładowo ta przetwornica ma prąd wyjściowy trzy ampery, oparta jest o M P piętnaście osiemdziesiąt cztery, można regulować napięcie wyjściowe. Jej koszt na dzień dzisiejszy to około pięć złotych. Tutaj mam jeszcze inną przetwornicę o wyższej sprawności, przetwornicę impulsową i takie miniaturowe moduły przetwornic mogą być ciekawą alternatywą dla stabilizatorów liniowych, które zwykle będą potrzebowały jakiegoś radiatora odprowadzania ciepła ze względu na niższą sprawność.
W przypadku modułów przetwornic D C D C można się spodziewać produktów w napięciu wyjściowym. W takim stabilizatorze liniowym napięcie wyjściowe może być nieco mniej zaszumione. W linkach dostępny temat na elektroda kropka p l właśnie o zastosowaniu nowoczesnych przetwornic, które posiadają niskie szumy w napięciu wyjściowym, a także konfigurację pracy w takim tandemie, gdzie mamy przetwornicę D C D C zapewniającą wysoką sprawność, połączoną ze stabilizatorem pracującym w, na optymalnym napięciu. Wtedy mamy niskie straty i niski poziom szumów w napięciu wyjściowym. Tutaj mamy przetwornicę step down obniżające, czyli napięcie wyjściowe jest niższe niż napięcie wejściowe. Można też znaleźć moduły step up, czyli napięcie wyjściowe jest wyższe niż napięcie wejściowe, a także ciekawe moduły step up, step down, czyli przykładowo przetwornica o napięciu wyjściowym pięć woltów, która może pracować z napięciem wejściowym załóżmy od dwóch do dwudziestu woltów. Sprawność takiej przetwornicy będzie zależna od tego, która jej część jest aktualnie aktywna. Sprawność ma szczególne znaczenie w urządzeniach przetwarzających wysokie moce. Zaniżona sprawność spowoduje konieczność odprowadzania dużych ilości ciepła oraz zwiększy koszty. W urządzeniach mobilnych zasilacz o wysokiej sprawności pozwoli na wydłużenie czasu pracy na pojedynczym ładowaniu. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Miłego dnia.